Gość Radia Jard.
Szef Automobil Klubu Podlaskiego Piotr Bagniuk jest gościem Radia Jard. Dzień dobry.
Dzień dobry.
czterdziesta impreza samochodowa Barbórka dwa tysiące dwadzieścia pięć. Najbliższe dni zapowiadają się naprawdę ciekawie, bo mm, czekają nas Mikołajki i właśnie w Mikołajki taka impreza jest planowana. Czy w związku z tym będziemy mieli y, także te świąteczne emocje, nazwijmy to, i świąteczną oprawę?
Oprawę, o oprawę będziemy się starali, natomiast coś nie widzę tego śniegu w prognozach, <laughs> więc najprawdopodobniej go jednak nie będzie.
Mm. Mm.
I nasi uczestnicy imprezy będą mieli dużo łatwiej, jak, jak zazwyczaj na, na naszej barbórkowej imprezie jubileuszowej. No, można zaśpiewać czterdzieści lat minęło jak jeden dzień.
Jasne.
I no, chciałoby się tego śniegu, zawsze to jest inna atmosfera. Rok temu zrobiliśmy mały eksperyment, może nie tyle eksperyment, co no, przesunęliśmy naszą imprezę na ostatni dzień listopada ze względu na, tą, na ten rajd Barbórki w Warszawie, najbardziej znaną imprezę taką motoryzacyjną, barbórkową w Polsce.
No tak.
Postanowiliśmy, że w tym roku na pewno będzie w grudniu, no i jakby jest w grudniu. szóstego. Szkoda, że tak bez śniegu, no ale ma nie padać, natomiast z pewnością na torze Białystok, bo tam jest baza imprezy. Będzie chociaż trochę mokro, to będzie, będą się samochody ślizgały, także do końca tak łatwo nie będzie.
Mhm. No to powiedzmy o tym, jakie wyzwanie czeka tym razem na kierowców.
Pięć prób sprawnościowych w dwóch lokalizacjach. Na torze Białystok mamy pierwszą i trzecią próbę, a drugą i czwartą mamy w okolicy Kopca Papieskiego, więc niedaleko od toru Białystok.
Mhm.
No i mamy próbę wieńczącą naszą imprezę, nocne trofeum Monte Krywlany, o dodatkowy puchar podczas tej imprezy. No już po, po, po ciemku na włączonych światłach, taki dodatkowy jeszcze element e, trudności. E, I, no i zobaczymy, kto, kto wygra. Podczas tej próby bywało różnie. E, Może przyjdzie po, po tej piętnastej, po szesnastej e, trochę mrozu. Trudno mi już powiedzieć tak dokładnie, nie sprawdzałem pogody.
Mhm.
A często tak bywało, że te załogi, które startują do tej imprezy w tej, tej próby, przepraszam, w kolejności odwrotnej od zajmowanych miejsc po wcześniej odbytych próbach, no to ta adrenalina rosła, bo to były coraz te szybsze załogi, no a warunki robiły się coraz trudniejsze, także z wynikami końcowymi było, było różnie do samego końca, tak nie, nie wiedzieliśmy tego.
Mhm.
Także no walka na pewno będzie, na próby nie są może bardzo skomplikowane, ale wiadomo, jak jest też troszkę łatwiej, to jest trochę i szybciej, jak jest szybciej, to raptem się też robią zakręty, więc Więc nie, nie będzie, nie będzie aż tak łatwo. Natomiast jeżeli mamy osoby wśród naszych słuchaczy, którzy zastanawiali się, bądź może nie zastanawiali się, żeby wziąć taką imprezę, to, to sądzę, że ona nawigacyjnie jest bardzo prosta i jeżeli chcieliby wziąć udział w takiej imprezie, to serdecznie zapraszamy.
Aha.
A mamy jeszcze tak, tak zwaną promkę, czyli promocję na, na wpisowe, jest to pięćdziesiąt procent mniej, więc za sto pięćdziesiąt złotych można wystartować w naszej imprezie. Jeśli chodzi o samo wpisowe, bo naturalnie no, tam trzeba jakieś paliwo mieć w baku i, i, i trochę ten samochód przynajmniej spróbować no, tak przygotować, chociaż właściwie przy tej imprezie chyba tak za bardzo nie trzeba, imprezach amatorskich, samochodowych Mistrzostw Białegostoku, dlatego że impreza jest skierowana do kierowców amatorów, więc samochodem, którym jeździmy na co dzień, możemy śmiało wystartować w tym aucie.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, trzeba przygotować może pod tym względem, żeby nic w środku podczas naszej jazdy nie latało, tak, a więc wszystkie rzeczy pochowane, umocowane, także to, to, to może pod tym względem te przygotowanie. Pilot nie jest wymagany, natomiast zawsze warto wziąć osobę, która mogłaby, z którą czujemy chemię, która mogłaby podpowiadać, że za tym wygrodzeniem w lewo, potem w prawo, potem ileś prostej i
Mhm. Gorzej jak źle podpowie.
zdarza się, no zdarza się, ale cóż, no to, to takie pierwsze koty za płoty można powiedzieć.
Mhm.
Jak ktoś złapie bakcyla, to potem się, potem się docierają te, te załogi, często startują załogi przez wiele, wiele lat razem.
Mhm, mhm. Możemy się zapisywać, jak to zrobić?
Wejść na stronę s m b a p kropka p l, mhm. czyli stronie dedykowanej dla, dla cyklu samochodowych Mistrzostw Białegostoku. I tam jest pierwszy, pierwszy, pierwsza wiadomość, pierwszy news, gdzie otwieramy właśnie tą wiadomość i, i tam są wszelkie załączniki, jak regulamin imprezy, który ma troszkę stron, ale trzeba, trzeba go przeczytać, bo on mówi co, gdzie, o której i co się będzie działo, tak, łącznie z harmonogramem czasowym.
Mhm.
Mm.
Już wiecie, ilu uczestników pojedzie?
Jeszcze nie. Zgłoszenia przyjmujemy w pierwszym terminie do, do dziś, właśnie do czwartku, do godziny piętnastej.
Do piętnastej.
Natomiast można po tym terminie również się zgłosić. No, wpisowe jest wtedy nieco wyższe, ale nie dla tych, którzy, jak wspomniałem, są nowicjuszami, czyli nie wystartowali nigdy w cyklu samochodowych Mistrzostw Białegostoku, bądź mają na koncie maksymalnie trzy starty.
Mhm. Jako że to jubileusz i taki też finał sezonu, no to będzie też sporo atrakcji na przykład dla kibiców?
Głównie przewidujemy raczej jazdę naszych uczestników, tak?
Mhm.
Natomiast zawsze ktoś tam będzie mógł liczyć na, na jakiś gift od nas, tak? No, może tak powiem.
Mhm. O, no to macie Państwo niespodziankę ewentualną. Jeżeli mamy taką imprezę jak Barbórka, to zastanawiam się, jak wyglądały jej poprzednie edycje, to znaczy, czy one cieszyły się naprawdę dużą popularnością.
Y Cykl samochodowych Mistrzostw Białegostoku jest młodszy, chociaż ma już w tym roku, kończy piętnaście lat.
Mhm.
Nasza impreza barbórkowa jest dużo starsza. Wszystkich edycji i pierwszej nie pamiętam. Byłem już raczej na świecie, natomiast ponieważ może jakieś były przestoje, tak, może co roku się nie odbywała, więc dlatego mówię raczej, bo jeśli nie, to już byłem i, i nie, nie byłem przy pierwszej imprezie, więc trudno mi powiedzieć, jaki miała charakter. Natomiast kiedy już działałem w Automobil Klubie, to ta impreza barbórkowa, no właśnie była trochę taką imprezą barbórkową, gdzie te próby sprawnościowe nie były najważniejsze.
Mhm.
Było to troszkę takie zakończenie sezonu na, na sportowo i było jakieś ognisko, był talerz Stewarta, jakieś parkowania, oczywiście próba zręcznościowa również.
Mhm.
Natomiast kiedy te, te samochodowe Mistrzostwa Białegostoku, ten cykl w dwa tysiące jedenastym ruszył, to to było już jasne, że, że uczestnicy chcą rywalizować również podczas tej imprezy. Więc no, stała się taką regularną rundą, rundą cyklu.
Mhm.
Także jak wiadomo, na przestrzeni lat różne były frekwencje. Natomiast zawsze na koniec sezonu też nasi uczestnicy i fani motorsportu chcieli no, zakończyć ten sezon. Tak.
Jasne. Jako że też to zakończenie sezonu, to od razu wypada zapytać o to, jak wygląda plan na przyszły.
Jesteśmy w trakcie ustaleń, tak? Czekamy jeszcze trochę na, na przepisy Polskiego Związku Motorowego, czy, czy, czy wejdą jakieś zmiany. Pewne wejdą, troszeczkę już wiemy, ale to jeszcze nie jest, nie jest oficjalne, więc no, pewnie byśmy chcieli kontynuować nasz cykl, tak, kolej, na kolejne lata.
Mhm.
Natomiast w jakiej formie? W tym roku miał już inną formę, gdyż nie była to konkursowa jazda samochodem, czyli nie przemieszczaliśmy się po, pomiędzy próbami, drogami publicznymi wiele razy.
Mhm.
Była, była to forma takich sprintów. Były na przykład dwie lokalizacje, natomiast już raczej skupialiśmy się na, na tych dwóch nie więcej, nie, nie większej ilości, może trzech. I zazwyczaj rywalizacja trwała na jednej lokalizacji, ona się kończyła, potem była następna.
Mhm, mhm.
W ten sposób takimi stacjami się zaczęliśmy poruszać. To też zaczęło mieć pewne plusy, tak? Szukamy zawsze plusów w różnej nowej sytuacji. Także jeśli, jeśli się tam za wiele nie zmieni, jeśli uczestnicy oczywiście będą chcieli startować, a sądzę, że tak, no to, to będziemy chcieli chyba zorganizować siedem rund w przyszłym roku, tak jak i w tym, dwa tysiące dwudziestym piątym. Jeśli to się nam uda, no to podczas czterdziestej pierwszej imprezy samochodowej Barbórka dwa tysiące dwadzieścia sześć będzie to setna runda e, samochodowych Mistrzostw Białegostoku, więc <laughs> raczej tak, tak.
Mhm. No to już wtedy musi być z pompą absolutną. Na to mamy nadzieję. Dopytam jeszcze o klasyfikację generalną, jak tutaj sobie ludzie radzą.
W klasyfikacji generalnej pierwsze miejsce Wojciech Czepiel, Anna Biała e, mają już e,
dwieście piętnaście punktów, jeżeli mnie tutaj strona nie myli.
Tak, tak, dwieście piętnaście punktów. Sądzę, że będą chcieli powiększyć ten, ten, ten zdobycz, natomiast no już mają tytuł w kieszeni.
No właśnie.
Drugie, drugie miejsce, drugie miejsce ma Janusz Pietruczuk i Sebastian Zarecki na B M W, dlatego że na Toyocie G R Yaris pierwsza załoga.
No właśnie, o to chciałem zapytać.
Oni mają sto, sto czterdzieści sześć punktów i też już tytuł drugiego wicemistrza w kieszeni.
Mhm.
Natomiast o trzecie miejsce walczą trzy załogi i na pewno będzie się działo w tej klasyfikacji. A to jest nie wszystko u nas, dlatego że mamy jeszcze podział aut na klasy.
Mhm.
Więc mamy do tysiąca dwustu pięćdziesięciu, potem do tysiąca sześciuset centymetrów sześciennych, potem do tak zwanych dwóch litrów i powyżej. I, i, i tam też w klasach się dzieje, też jest rywalizacja.
Okej.
Także
To zapaleńcy absolutnie ci ludzie?
tak, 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 zdecydowanie tak.
Mhm.
Ale dla ewentualnych naszych słuchaczy, którzy chcieliby wziąć udział, proszę, proszę się nie bać.
Mhm.
Miejsce jest dla każdego, dla zielonych listków również. Nie każdy od razu.
Jednak.
I tak, zdecydowanie. Te imprezy są po to też, tak, żeby, żeby takie osoby mogły, mogły sprawdzić siebie, sprawdzić swoje mm, umiejętności.
Mhm. Raczej obędzie się bez wypadków.
My raczej będzie się bez wypadków, ale chyba też podczas naszej imprezy lepiej tą felgę skrzywić, jak y, zrobić sobie większe, większą krzywdę na drodze.
Mhm. Na drodze gdzieś. Mhm.
Podczas naszych imprez właśnie w różnych warunkach, y, kiedy jest ta rywalizacja, a to zawsze podnosi ten, y, ten poziom stresu, y, pozwala to y, zaznajomić się z tym stresem, stresem, tak, i bardziej zapanować nad nim.
Mhm.
Czyli jedziemy potem na, na drodze i spotykamy się z jakąś sytuacją nadzwyczajną, z pewnością zareagujemy na to inaczej, ponieważ na kilku imprezach z tak samochodowym Mistrzostwem Białegostoku z taką sytuacją spotkaliśmy się już x razy podczas jednej imprezy, tak, więc bądź podobnej.
No tak. Mhm.
Więc ja serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby spróbować. Można się jeszcze zgłaszać do naszej imprezy. Jeśli teraz się nie zgłosicie, no mam nadzieję na spotkanie w przyszłym roku i naprawdę warto spotkać się, spędzić miło czas i zobaczyć, jak ci właśnie, którzy walczą o tego samochodowego mistrza, czy w klasach, czy w klasyfikacji generalnej, jak oni jeżdżą.
Mhm. Mówił Piotr Bagniuk, szef Automobil Klubu Podlaskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam.
Gość Radia Jard.